Korzystanie z aplikacji H P QuickDrop. H P QuickDrop jest aplikacją, która umożliwia łączenie komputera z urządzeniami przenośnymi oraz szybkie i łatwe przenoszenie dokumentów, zdjęć, witryn i nie tylko przez sieć bezprzewodową. Aby móc korzystać z aplikacji H P QuickDrop, potrzebne są następujące elementy. Komputer H P z systemem Windows z preinstalowaną aplikacją H P QuickDrop, urządzenie z systemem Android w wersji siedem lub nowszej lub urządzenie z systemem iOS w wersji dwunastej lub nowszej. Na urządzeniu przenośnym otwórz sklep z aplikacjami i wyszukaj frazę QuickDrop. W wynikach wyszukiwania wybierz aplikację QuickDrop i zainstaluj ją. Wykonaj kolejne czynności, aby sparować urządzenia z systemem Android lub iOS z komputerem. Uwaga! Przed przystąpieniem do parowania urządzeń upewnij się, że zarówno komputer, jak i urządzenie przenośne są połączone z tą samą siecią bezprzewodową. Na komputerze wyszukaj aplikację H P QuickDrop i otwórz ją. Aplikacja jest preinstalowana na wszystkich komputerach H P, ale jeśli nie ma jej na danym komputerze, możesz ją znaleźć w sklepie z aplikacjami i zainstalować na komputerze. Po otwarciu aplikacji QuickDrop zostanie wyświetlony ekran powitalny z kodem Q R. Na urządzeniu przenośnym dotknij ikony H P QuickDrop, aby otworzyć aplikację. Postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi w aplikacji, aby przyznać urządzeniu wymagane uprawnienia, takie jak dostęp do aparatu. Po przyznaniu uprawnień zostanie wyświetlony ekran Rozpocznij udostępnianie. Dotknij pozycji Zeskanuj kod Q R. Używając aparatu urządzenia przenośnego, zeskanuj kod Q R wyświetlany na ekranie komputera, ustawiając urządzenie tak, aby kod Q R był wewnątrz ramki. Na urządzeniu przenośnym i komputerze zostanie wyświetlony kod PIN. Jeśli kody są zgodne, na komputerze wybierz pozycję Kod PIN jest taki sam. Parowanie zostanie zakończone. Jeśli nie chcesz używać kodu Q R, na komputerze możesz wybrać pozycję Użyj kodu PIN, aby połączyć urządzenie przez wprowadzenie kodu PIN. Po wyświetleniu kodu PIN na komputerze, na urządzeniu przenośnym wybierz pozycję Użyj kodu PIN, wprowadź kod PIN, a następnie dotknij pozycji Połącz. Po pomyślnym sparowaniu urządzeń na obu urządzeniach zostanie wyświetlony ekran Zacznijmy. Na komputerze w lewym górnym rogu wyświetlana jest informacja o aktualnie sparowanym urządzeniu przenośnym. Aby dodać lub przełączyć się na inne sparowane urządzenie, wystarczy wybrać pozycję z menu rozwijanego. Wybierając ikonę spinacza na komputerze lub urządzeniu przenośnym, możesz przeglądać pliki i wybrać plik, który chcesz przesłać do drugiego urządzenia. Po wybraniu pliku zostanie on wysłany od razu i wyświetlony na drugim urządzeniu. Wybierając ikonę notatnika, możesz wprowadzić notatkę na jednym ze swoich urządzeń, a po wybraniu pozycji wysłania zostanie ona od razu wyświetlona na drugim urządzeniu. Ikona wiadomości na komputerze umożliwia odbieranie i wysyłanie wiadomości S M S z poziomu komputera. Aby korzystać z tej funkcji, musisz zezwolić aplikacji na dostęp do kontaktów i wiadomości na swoim urządzeniu przenośnym. Na komputerze wybierz pozycję Wyślij żądanie, a następnie na urządzeniu przenośnym przyznaj odpowiednie uprawnienia. Po przyznaniu uprawnień możesz uzyskiwać dostęp do kontaktów z urządzenia przenośnego na swoim komputerze. Wybór ikony folderu w aplikacji H P QuickDrop na komputerze powoduje wyświetlenie wszystkich plików odebranych z urządzenia przenośnego. Wreszcie wybranie ikony koła zębatego na komputerze umożliwia dostosowanie ustawień aplikacji H P QuickDrop do swoich preferencji. Możesz też zarządzać wszystkimi połączonymi urządzeniami i sparować nowe urządzenia lub usunąć informacje o sparowaniu dodanych urządzeń. Kliknij kartę listę odtwarzania w serwisie YouTube, aby znaleźć filmy H P w innych językach. Przeszukaj nasz kanał, aby znaleźć oficjalne filmy pomocy H P.